Zapach prochu, dźwięk armat, atmosfera w iście XVII-wiecznym stylu. Jesteśmy na Nocy Muzeów, corocznej Nocy Muzeów, tym razem w Otwocku Wielkim w Pałacu Bielińskich. Zobaczymy, jak bawią się i jak przeżywają to wydarzenie mieszkańcy powiatu otwockiego. Jak się pani podoba tutaj na tym pikniku w Otwocku Wielkim?
Bardzo mi się podoba, jest bardzo fajnie. W tamtym tygodniu byłam w Czersku, też było super, ale no tutaj jestem związana, bo mieszkam w tej miejscowości, a więc jeszcze bardziej mi się podoba tutaj.
Super, jesteśmy kompletnie zaskoczeni tym, ile jest atrakcji. I pomimo tego, że dzisiaj lało cały dzień i przyjechaliśmy tutaj w deszczu, to jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni i gratulujemy wszystkim organizatorom.
Dużo atrakcji, przyjemnie, można dużo zobaczyć ciekawych rzeczy, dużo się nauczyć, bo w muzeum są ludzie, którzy mają kompetencje na ten temat, więc jest bardzo ciekawie.
Szkoda tylko, że pogoda nie dopisała za bardzo.
No niestety.
Panowie, skąd się wzięliście? Dlaczego tutaj jesteście z nami w Otwocku Wielkim?
No, wzięliśmy się z XVII wieku jakby, więc sprzed 500 lat prawie. Tutaj my odtwarzamy chorągiew husarską tak naprawdę. XVII-wieczną, akurat tutaj w Otwocku Wielkim jesteśmy bez koni.
A ciekawi mnie taka rzecz, skąd stroje?
Ten strój akurat, który ma na sobie, to jest żupan, który po prostu szyła mi krawcowa z ogniem i mieczem.
No, ja jestem z chorągwi Zebrzydowskiego, która przy współpracy również innych chorągwi, jak tutaj przyjaciół, tą imprezę organizujemy. No i co tu dużo mówić. Jesteśmy piechotą, która poruszała się konno, była to jednostka wspomagająca husarię, czyli różnego rodzaju kobylice, zapory, które były. My przyjeżdżaliśmy, wszystko niszczyliśmy, co się dało i husaria mogła spokojnie szarżować, prowadzić walkę w otwartym polu.
Skąd zamiłowanie u pani do rekonstrukcji?
To był w sumie przypadek, bo spotkałam znajomego, który zabrał mnie na jedną imprez historycznych. No i stwierdziłam, że to nie jest dosyć fajny sposób na spędzanie wolnego czasu.
Coś o stroju, co to jest to?
To jest prochownica, za pomocą której podsypuje się panewkę w muszkiecie.
Broń jest prawdziwa.
Tak, jest prawdziwa, można z niej strzelać i owszem zabić.
Dobrze, a kto dzisiaj wygra w takim razie, bo taki sondaż prowadzimy.
Dragoni!
300 lat temu śmierć zebrała wielkie żniwa na polu pod Otwockiem Wielkim. Dzisiaj nikt nie ucierpiał, a zabawa była niezwykle udana. Rzeczpospolita znowu zwycięska, Rzeczpospolita do boju, Rzeczpospolita najlepsza jest. Dziękuję. <laughs>
Tak.